Dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. Tak jak widzicie, dzisiaj znalazłam sobie e, super miejscóweczkę. Po prostu na workach <laughs> siedzę. Zasiadłam, moi drodzy, bo się e, wydarzyło coś, co się e, zdarza bardzo rzadko. Mianowicie e, Katarzyna nie wyrabia obrotów, <laughs> moi drodzy. Po prostu jestem wykończona, naprawdę. Od rana do wieczora, od rana do wieczora dzieje się, dzieje się bardzo dużo, moi drodzy. E, mam tu na myśli oczywiście nasz sklep Intergołąb. E, słuchajcie, mm, dzisiaj, tak jak widzicie, e, a ja tak też na żółto akurat w, wpasowałam się w kącik M D M-u, e, zupełnie przypadkiem. E, ale moi drodzy, nie wiem, czy już e, Oliwia wrzuciła post e, na Facebooka. E, dzisiaj e, zajechał tir z firmy M D M, słuchajcie. E, także jesteśmy e, zamagazynowani, jeśli chodzi o karmy właśnie M D M-u e, na fulla. Powiem Wam, pojawiło się już troszeczkę oczywiście rozpłodówki, jakieś odchowowe karmy, e, junior, diety, trochę lotowych, e, jakieś F szesnaście, mm, lotowa turbo. Ja też powiem szczerze, że ja nie znam dokładnie tych wszystkich karm, dopiero e, też je poznaję i na przykład dzisiaj e, też tutaj z, akurat z, z hodowcami mm, e, sprawdziliśmy sobie troszeczkę tych karm i e, dieta booster na przykład rzuciła mi się bardzo w oczy, bardzo, bardzo fajna karma, słuchajcie, taka proteinówka, e, taka drobniutka, czyli taka super na pewno będzie e, po przylocie. Już tyle Wam mogę powiedzieć, ale ogólnie mówię, poznaję, poznaję te karmy M D M-u i muszę przyznać, że no one też się pojawiły u nas w sklepie, dlatego że hodowcy o nie pytali. No i wcale się nie dziwię, bo, bo faktycznie fajne karmy, tak? Bardzo fajne jakościowo. A, tak więc, no mówię, u nas w sklepie również są. A, jest ich coraz więcej, teraz też już lotówki. A, także moi drodzy, zapraszam, zapraszam do zakupów. A jeśli chodzi o rozpłodowe, rozpłodowa Optima, rozpłodowo-lotowa bez pszenicy, rozpłodowa, jakieś B K, B P, no sporo tych karm, musicie sobie zerknąć na stronę, nie jestem nawet pewna, czy, czy wszystkie, które są dostępne, a czy się pojawiły już na, na stronie sklepu, ale to na, na pewno na bieżąco będziemy uzupełniać, moi kochani. E, oczywiście mm, mieszanka, mm, ta Centrum Witaminy Mineral, a taka wino-, witaminowo-energetyczna, którą bardzo lubicie, e, też jest dostępna. E, przypomnę Wam od razu też o mm, fajnym takim mineralnym e, preparacie, e, czyli M M K, e, właśnie M D M-u. E, bardzo fajna, e, też sporo się jej sprzedaje. E, no akurat taki teraz na czasie produkt, e, taki witaminowo-mineralny. I niedrogi przede wszystkim. Tutaj mamy takie worki po pięć kilogramów i To jest chyba dwadzieścia złotych za taki worek, o ile dobrze pamiętam, także to, moi drodzy, Wam polecam. I co jeszcze? Słuchajcie, ja się rozsiadłam, naprawdę, uwierzcie mi, że tak jak wcześniej, znaczy ogólnie tak, i tak dużo siedzę przy komputerze, ale też biegam non-stop teraz. Także czasami fajnie tak sobie przysiąść na spokojnie, chwilę odpocząć. Więc jak już tutaj zasiadłam na tych workach, <laughs> mam nadzieję, że mi się tutaj coś na głowę z tyłu zaraz nie, nie, nie zwali. To już się nie ruszam. Co chciałam Wam jeszcze pokazać, tak na szybciutko. Bardzo fajne zioła. Ziół, wiecie, nigdy nie za wiele. Ja też cały czas poszukuję jakichś nowości, jeśli chodzi właśnie o takie mieszanki. I tutaj mamy mieszankę, taki Krauter Mix spalony, belgijski produkt. Bardzo fajny, jeśli chodzi o jakość. Tutaj mamy też dodatkowo warzywa w składzie, także jest, jest marchewka, jest, słuchajcie, jest czosnek, jest cebula, no i mnóstwo, mnóstwo ziół. Także mi się to bardzo spodobało. Od razu Wam pokazuję, przekazuję, bo fajny produkt, taka typowa posypka, drobniutka, także słuchajcie, na jakiś olej idealna. To chciałabym Wam, oczywiście cały czas w sprzedaży również gryt palony, też bardzo dobry jakościowo, bardzo się tutaj fajnie przyjął, także dużo, dużo tego grytu u nas schodzi. I moi drodzy, ja tutaj wszystko mam pod ręką przygotowane, co by się nie ruszać. Pakiety lotowe oczywiście także dostępne. Nie wiem, już ja też nie mam czasu, nawet nie pytałam, czy już, czy już jest wrzucony na sklep, ale dwa, dwa takie zestawy lotowe z Centrum Zdrowia Gołębi. Bardzo fajne, naturalne produkty. Ja firmę Centrum Zdrowia Vet Animal oczywiście bardzo, bardzo lubię. Od dawna stosujemy bardzo dużo preparatów, tak? Takim podstawowym, którego naprawdę idzie mnóstwo, to jest, słuchajcie, Candy Vet, Pulmovet. No to od samego początku było, słuchajcie, u nas w gołębniku, ale tutaj mamy dwa zestawy lotowe. Ja nie będę Wam tutaj może czytać całego składu, ale do każdego z zestawów, nie wiem, czy to będzie widać, jeśli nie, zerkniecie sobie na stronę, do każdego z zestawów jest jakiś gratis. W mniejszym zestawie mamy tutaj Garlivet w zestawie i on, o ile dobrze pamiętam, kosztuje chyba trzysta cztery złote, trzysta trzy złote, trzysta pięć, coś w tej granicy, nie pamiętam dokładnie. A w każdym razie zróbmy nawet trzy stówki, słuchajcie, na ten, za ten zestaw.
Do zakupu. Proszę bardzo, jest jeszcze jeden, jest większy zestaw. Tutaj już macie naprawdę wszystko, wszystko co tylko, oprócz chyba tych takich na pasożyty preparatów, to tutaj będziecie mieli wszystko w tym zestawie lotowo-zdrowotnym. I tutaj macie hydrodiarwet pięćdziesiąt mililitrów w gratisie. O, taki zestawik dostępny także z Centrum Zdrowia. I ten kosztuje chyba pięćset, pięćset dwadzieścia złotych, o ile dobrze kojarzę. Jeśli nie pomyliłam ceny, mogłam się pomylić o parę złotych, ale za pięćset dwadzieścia może być, moi drodzy, w takiej promocji dla Was. Aha, pytaliście mnie jeszcze, sporo było telefonów, bo nie możecie znaleźć na stronie, żeby jeszcze raz powiedzieć, co to za preparat, jeśli chodzi o tą ziemię krzemionkową, czyli z Dolfosu, słuchajcie, ten diatomit. Także też naturalna rzecz, wspominałam właśnie na poprzednim filmie chyba, czy, czy troszeczkę wcześniej i zaraz było dużo, dużo pytań, gdzie tego szukać, bo, bo nie możecie sobie z tym poradzić. Także moi drodzy, w zakładce Dolfos można sobie znaleźć ten produkt dla tych, którzy robią zakupy internetowe. I moi drodzy, teraz jedna ważna informacja. W związku z tym, że mamy, słuchajcie, no naprawdę magazyn zatowarowany na fulla. I tak cały czas też kombinujemy, co tutaj fajnego dla Was wrzucić, jeśli chodzi o jakieś promocje. To słuchajcie, do końca, do końca marca trzy procent rabatu na wszystkie karmy rozpłodowe. I to nie tylko M D M, o którym dzisiaj akurat wspominam, ale na pozostałe karmy rozpłodowe również. One wszystkie pojawią się w zakładce promocje, także tam możecie sobie zaglądać. I oprócz tego, słuchajcie, trzy procent rabatu i pół paleta pięćset kilogramów, czyli to jest dwadzieścia worków takich dwudziestopięciokilogramowych, wysyłka gratis. I to jest już obojętnie, jak sobie wymiksujecie, to mogą być karmy lotowe, rozpłodowe, coś tam dla, dla młodych, jakieś odchowowe, wszystko, wszystko co tylko jest dostępne, miksujecie sobie dowolnie. Warunek jest taki, że musi być ta pełna paleta pięćset, pięćset kilogramów. Nie ma jakiejś, słuchajcie, granicy, jeśli chodzi o, o cenę, tak? Najważniejsze, żeby była po prostu pełna paleta. Musicie sobie tak skomponować, żeby było te pięćset kilogramów. Także miksujcie, mieszajcie sobie wszystkie karmy, jakie Wam potrzebne. Moi drodzy, taka, taka promocja na tą chwilę. I tutaj macie wysyłkę gratis. Oprócz tego, tak jak mówię, trzy procent na wszystkie rozpłodówki. I cóż, moi drodzy, to chyba wszystko, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć.
Coś mi uciekło? Myślę, że pewnie tak, <laughs> bo zawsze mi coś ucieka. Eee, zawsze tak na szybko mówię, dobra, kurczę, nagrywam, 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 bo nie mam czasu, e, a później, ach, miałam jeszcze o czymś wspomnieć. E, ale trudno, moi drodzy, mm, będę, będę kręcić kolejne filmy, będę Wam mówić o innych ciekawych rzeczach. Także co, polecam Wam. Aha, już teraz widzicie, przypomniała mi się jedna rzecz. E, przypomniało mi się, że jest jeszcze e, na pewno fajny zestaw lotowy z firmy T J W i też tam macie jakiś dobra cena, jakiś gratis jest tam, także też możecie sobie zajrzeć. Jest zakładka, zakładka pakiety, zestawy, coś takiego, zestawy, zestawy. Czyli w tą zakładkę zestawy możecie sobie zajrzeć i tam wszystkie te, te zestawy będą się pojawiać. Na pewno jest, tak jak mówiłam, z T J W też fajny, taki średni zestaw, o ile dobrze kojarzę, za chyba trzysta parę złotych. Takie, takie najciekawsze produkty z firmy T J W tam znajdziecie. I co, moi drodzy, to tyle. Biorę się dalej do roboty. Chwilę sobie odsapnęłam. Także pozdrawiam Was gorąco, moi drodzy. Zaczynamy powoli rozgrzeweczkę przed sezonem lotowym. Życzę Wam oczywiście powodzenia, wytrwałości, moi kochani. Nie poddawajcie się. Słyszę tutaj, muszę Wam powiedzieć ogólnie, że sporo takich telefonów mam, gdzie hodowcy mówią, kurczę, nie idzie, nie wiem, co tu robić i tak dalej. No moi drodzy, jeśli coś nie idzie, to powiem Wam tak. Trzeba zmieniać, tak? Jeśli naprawdę nie, nie robicie na tą chwilę jakichś spektakularnych wyników, ja rozumiem, jak ktoś, uwierzcie mi, że jak robi się już jakiś wynik, to tak naprawdę cały czas trzeba coś kombinować, no bo niestety to wszystko ewoluuje, więc nawet mistrzowie Polski, słuchajcie, nie śpią, cały czas wprowadzają jakieś zmiany, szukają jakichś nowości, nowych gołębi, no, nowych preparatów. To wszystko cały czas się zmienia, także, ale oni właśnie muszą delikatnie postępować, oni, oni nie robią już takiej rewolucji, ale jeśli macie naprawdę jakiś problem, coś Wam ewidentnie się nie sprawdza, coś jest nie tak, nie bójcie się, tak? Jeśli będziecie robić to samo, co robiliście do tej pory, efekt będzie taki sam, to mogę Wam zagwarantować. Więc yy, po prostu yy, eksperymentujcie, yy, starajcie się, słuchajcie, gdzieś tam nawiązywać kontakty z dobrymi hodowcami, yy, z jakimiś mistrzami, jeśli jest taka możliwość. Naprawdę jest dużo, dużo fantastycznych osób w Polsce, takich yy, bardzo, bardzo otwartych, z którymi można porozmawiać, dużo, dużo fajnych rzeczy się dowiedzieć. No mówię, tutaj ja akurat miałam to szczęście, że, że na mojej drodze pojawił się Darek Marciszewski i on tutaj w naszą hodowlę no naprawdę wniósł, wniósł dużo dobrego. Bardzo nam tutaj pomógł, to jest, no ja już tam nie będę się powtarzać, ale to wiadomo, że to, co się dzieje w naszej hodowli, to, że też ostatnio taki progres, jeśli chodzi o te właśnie loty dłuższe, to jest no z całą pewnością zasługa Darka.
A, także życzę Wam, żebyście również znajdywali takich fajnych hodowców, a, którzy będą Was wspierać. A, I co? I zapraszam Was ym, do sklepu Intergołąb. A, tam, tak jak mówiłam, trzy procent na karmy rozpłodowe, dwadzieścia worków dowolnie wymieszanych, pięćset kilo ważne, że będzie na palecie. Taka wysyłka jedzie do Was gratis. Oprócz tego różne fajne pakiety, także zaglądajcie na stronę, dzwońcie, jeśli macie jakieś pytania. I cóż, na pewno widzimy się niebawem. Pozdrawiam. Dobry lot. Cześć.